Si aujourd'hui vous écoutez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur.
Pokój wam, bracia, witajcie. Kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? To jest pytanie, jakie uczniowie dzisiaj stawiają Jezusowi. Ciekawe jest, jak Ewangelie synoptyczne pokazują, jaka jest reakcja uczniów na zapowiedź męki. Chrystus trzy razy zapowiada swoją mękę. Bo po pierwszej zapowiedzi to Piotr wyrywa się i mówi: Panie, nigdy to na ciebie nie przyjdzie. Po drugiej zapowiedzi uczniowie albo dyskutują w drodze i potem wstydzą się powiedzieć Chrystusowi, o czym dyskutowali, a dyskutują o tym, kto jest z nich największy. Albo tak jak tutaj w Ewangelii Świętego Mateusza stawiają Chrystusowi pytanie, kto jest właściwie największy w Królestwie Niebieskim. A po trzeciej zapowiedzi to matka synów Zebedeusza, matka Jana i Jakuba przychodzi i prosi Chrystusa o to, żeby jej synowie byli po lewej i po prawej stronie w Królestwie. Zapowiedź męki to po co Chrystus przyszedł, ta jego determinacja, to jego przekonanie wewnętrzne, że to jest droga, to jest ta godzina, na którą przyszedł i to jest ta droga, którą On idzie, aby życie Boga mogło wkroczyć w nasze życie. Bulwersuje. Bulwersuje. My mamy właściwie właśnie co innego w naszej głowie, kto jest największy. I myślę, że to jest taka pierwsza ścieżka, która dzisiaj przychodzi, żeby pytać się nas, co nas absorbuje w naszym życiu, w naszym życiu rodzinnym, w relacjach, w relacji do Pana Boga, o czym z Nim rozmawiamy, na czym nam zależy o naszych rozmowach we wspólnotach. Daje światło na te wszystkie kłótnie, na problemy. Co jest motorem, co powoduje? Jest w nas ciągle to pytanie, ciągle jeszcze to pytanie, kto jest największy? Czy ja jestem ważniejszy? Czy ja się liczę? Czy ja mam coś do powiedzenia?
I Chrystus odpowiada bardzo prosto. Każe postawić przed sobą dziecko i mówi: jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Potrzeba nam się narodzić ponownie. Potrzeba wejść do łona. Potrzeba wejść do łona Kościoła i pozwolić Kościołowi zrodzić nas na nowo. Potrzeba w wodach zostawić starego człowieka z jego e, pożądliwościami, z jego sposobem myślenia, z tą logiką, którą odzieci, odzieci, odziedziczyliśmy od tego świata, od naszych rodziców, naszych rówieśników, która ciągle wraca z tym pytaniem, kto jest największy. I potrzeba otrzymać ogień Ducha Świętego, który jest tym palcem Boga, którym On zapisuje to nowe życie na tych kamiennych sercach, kruszy je i zapisuje prawo życia, które staje się tą dynamiką. A potem potrzeba nam karmić się Chrystusem, przyjmować to Jego życie, tą dynamikę życia dla Królestwa, bycia synem. Bo jeżeli mamy jeszcze wątpliwości, co to znaczy stać się jak dzieci, to Chrystus od razu tłumaczy. Jeśli się nie uniży jak to dziecko, jeśli się nie uniży jak to dziecko, to znaczy, tutaj jest to, ja czytam jasne odniesienie do Paschy i do tego wydarzenia, tego drugiego obmycia rąk, kiedy to najmłodsze, najmniejsze dziecko, najmniej znaczące w zgromadzeniu usługiwało przy obmyciu rąk. I to jak nawet wtedy, w tej ostatniej godzinie uczniowie patrzyli się po sobie i mówi, no ty, no ty, no ty nic nie znaczysz, no ty. I wstaje Chrystus i przepasuje się i myje nogi, czyni posługę, której nawet nie wolno było żądać od niewolnika, bo stał się naszym sługą. Jak się nie uniży jak dziecko, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Dziecko i ta pokora, i ta gotowość służenia, mieć tą mentalność Królestwa, synów Królestwa wobec naszych braci we wspólnocie, wobec naszych żon, mężów, wobec, wobec dzieci. Myślę, że to się przyda na ten <laughs> czas wakacji, bo będzie tysiące różnych y, sytuacji, w których będzie się objawiało to, czy jesteśmy, y, czy staliśmy się dziećmi y, i to, czy jesteśmy gotowi służyć drugiemu. Idziemy na plażę, czy nie? Zostajemy tu, czy nie? Jedziemy w górę, czy nad morze? Czy może nad jezioro? Może do lasu?
Pójdziemy gdzieś, czy zostaniemy u siebie, bo ja lubię czytać książki, a ja lubię spacerować. Pójdziemy w lewo czy w prawo? <laughs> Jak mówi pewna mądra kobieta, kiedy ja chcę iść w lewo, mój mąż zawsze chce iść w prawo. Rozumiecie? To jest taki moment bardzo dobry. Wakacje pokażą nam, będą takim papierkiem lakmusowym tego, czy w łonie Kościoła już narodziliśmy się na nowo, czy utopiliśmy w wodach starego człowieka i czy ogień ducha zapisał to prawo, tą dynamikę Królestwa w naszym sercu. I jeszcze jedna myśl tutaj przychodzi. Baczcie, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych. To jest bardzo dobra myśl. Tutaj w dzisiejszej Ewangelii jest pominięta ta część o zgorszeniach, tylko od razu przechodzi się do tej części o pogardzie względem tego, który myśli inaczej, który nie, nie, tak, nie dorósł nam do pięt w tym naszym byciu synem królestwa, który jeszcze nie potrafi, który się obraża, który czaska drzwiami, bo ktoś pięć minut się spóźnił, który się denerwuje na to, jak uspokajasz swoje dzieci. I Chrystus mówi, nie gardźcie tymi małymi, nie gardźcie, kochajcie. I pokazuje nam w tym kontekście tę przypowieść o tej owcy zagubionej. Mieć tą mentalność, tą mentalność. Może też wobec tych braci, którzy się pogubili w czasie tej pandemii. Mieć tą mentalność, nie gardzić nimi, że się pogubili, że tak się bardzo przejmują swoim życiem, że nie przychodzą do wspólnoty, bo bracia lekceważą sobie to, że trzeba nosić maski, a oni się boją, może o siebie, może o tych, z kim mieszkają, o swoje najmłodsze wnuki, może o swoich rodziców. Nie wiem, nie gardźcie nimi. Nie gardźcie tymi, którzy też i może lekceważą, traktują sobie to tak bardzo obojętnie, te wszystkie zalecenia. Chętnie bym wam <laughs> powiedział parę przypadków, bo od razu mi przychodzi do głowy, przychodzą mi do głowy te spotkania, które ostatnio miałem i, i w konfesjonale, kiedy na moje słowo, na moją prośbę, żeby, żeby ktoś założył maskę, jak jest w konfesjonale, bo następny ktoś przyjdzie i będzie dotykał tej folii, która jest naklejona, i żeby, żeby troszczyć się o siebie nawzajem, ta osoba wyskoczyła na mnie i zjechała mnie z góry do dołu i od razu czułem tą agresję, która, która się we mnie rodziła, pogardę wobec tej osoby, pobożnej, którą znam, która przychodzi często do kościoła, ale która się nasłuchała różnych fałszywych proroków, którzy mówią, że pandemia to jest wymysł, że nie istnieje, że, że należy się zbuntować, że prawdziwą wiarę okazuje się lekceważąc sobie zalecenia.
I od razu ta agresja, która się we mnie rodziła, mówiąc won, wywalaj, a cię, a cię nie wyspowiadam i zobaczymy, kto tu rządzi. Nie? Nie gardźcie nimi, nie gardźcie nimi. Mieć tego Ducha Chrystusa, który szuka tej owcy zagubionej, który ma tą troskę o tych najmniejszych, którzy może pobłądzili, są słabi w wierze, którym potrzeba jeszcze mleka. To jest takie słowo, które, które przychodzi do mnie. Niech, niech będzie słowem życia dla nas. Niech nas poruszy, niech nami wstrząśnie, niech otworzy nam pewne ścieżki, którymi pójdziemy. I niech nauczy nas może, że nie ma dzieci gorszego Boga, że wszyscy mamy jednego Ojca, który nas kocha i który pragnie, abyśmy i my kochali siebie nawzajem, służąc sobie. Myślę, że to jest dobre słowo na dzisiaj. Pokój wam, bracia. Dobrego dnia.